Cześć, z tej strony Piotr, czyli kanał Chiny to Lubię. Dzisiaj opowiem Wam o czymś, co jest e, może nietypowe, ale zdarzało się nie tylko w Chinach, ale też w innych krajach. Generalnie dawno, dawno temu ludzie oczywiście zastanawiali się, jak sprawić, żeby ciało e, lepiej radziło sobie po śmierci. Jakkolwiek to brzmi, bardziej chodziło o to, żeby albo bezpieczniej przeszło na drugą stronę, albo wręcz, żeby to ciało zachowało się bardzo długo. I stąd na przykład mamy mumię w Egipcie, mamy przecież mauzoleum w Moskwie, gdzie znajduje się Lenin. No właśnie, czyli w zasadzie wcale nie tak dawno, ale jako że Chiny to lubię, to mamy też coś w Chinach. I właśnie o tym w dzisiejszym odcinku. Zapraszam. Władcy dynastii Han wierzyli, że żad, czyli na przykład właśnie jadeit, e, pozwala ciału po śmierci nie rozłożyć się. W związku z tym właśnie powstało coś takiego jak szaty z żadu, szyte złotymi nićmi. No bo jak zawsze w Chinach wszystko musi być na bogato. Zresztą te szaty symbolizowały również godność i szlachetność. No nie dziwię się, żeby sobie pozwolić na taki strój po śmierci, no to trzeba być iście szlacheckiego pochodzenia. I takie szaty powstawały przez łączenie takich kwadratowych elementów właśnie złotymi nićmi albo srebrnymi czy miedzianymi. I o ile przez długi, długi czas można było o tych szatach usłyszeć, przeczytać, o tyle od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku można je po prostu zobaczyć, bo właśnie wtedy znaleziono w prowincji Hebei właśnie dwie takie szaty. Otóż znaleziono szaty Liu Shenga, księcia z Mangchengdu i jego żony. To był okres zachodniej dynastii Han, czyli mniej więcej dwusetny rok naszej ery. I taka szata składała się z pięciu elementów. Z maski na twarz oczywiście, z szaty, czyli tej części, która zakrywała tors, z rękawów, ze spodni i z butów. A same elementy, tego te żadowe elementy były nie tylko kwadratowe, ale też trójkątne, trapezowe, wszystko po to, aby ta konstrukcja, ten strój mógł dobrze odzwierciedlać sylwetkę. <laughs> Ciężko, bo cały czas mówimy oczywiście o życiu po śmierci, no ale mniej więcej o to w tym wszystkim chodziło. I na rogu każdego z tego elementów, na rogu zawsze robiło się dziurę, przez którą właśnie przeplatało się albo złotą, czy srebrną, wcześniej wspomniałem, miedzianą nić. I w ten sposób łączyło się całość. Ten strój Liu Shenga, który znaleziono, miał metr osiemdziesiąt osiem wysokości i składał się z prawie dwa tysiące pięćset elementów. Sama nić z tego stroju waży ponad kilogram, a jeszcze strój jego żony miał metr siedemdziesiąt centymetrów i około dwa tysiące sto elementów.
No i to, co jest niesamowite, jakby nie tylko bogactwo, bo tak jak powiedziałem, tylko ci najwyżej usytuowani mogli sobie na coś takiego pozwolić, ale to, co jest niesamowite, tak samo w przypadku innych kultur, mówimy tu o rzeczach, które działy się mniej więcej dwa tysiące lat temu. No i niestety dla władców dynastii Han szata z żadu szyta złotymi nićmi nie za bardzo chroniła ciało przed rozkładem i w ogóle sam proces, sam sposób dbania o ciało po śmierci został zaniechany w okresie Trzech Królestw, czyli mniej więcej dwieście dwudziesty do dwieście osiemdziesiąty rok naszej ery. Dzisiaj to tyle, będę w kolejnych odcinkach również szukał dla Was informacji, o których może nie wiedzieliście, o historiach, o zwyczajach, o pewnych wydarzeniach, o których mało się mówi, a działy się w Chinach, tak jak na przykład właśnie szaty z żadu, szyte złotymi nićmi. To tyle z mojej strony dzisiaj. Widzimy się w kolejny poniedziałek o godzinie szesnastej na YouTubie. Dzięki za oglądanie tego odcinka, dzięki za komentarze, bo one wciąż pojawiają się pod starymi i nowymi filmami. Jezu, ile już tych filmów jest, dlatego tych komentarzy też jest coraz więcej. Bardzo Wam za każdy komentarz dziękuję, za każdą opinię i nawet za każdy kciuk, który wciąż dalej się pojawia. Mam nadzieję, że pod tym filmem również. To tyle. Widzimy się w mediach społecznościowych, widzimy się na YouTubie, wszędzie, gdzie wpiszecie Chiny to lubię, ja tam będę. Na razie. Cześć.